Cześć, tu Bruder, pan od kuchni.
Tu Bruder Fan od kuchni. Dzisiaj
Słuchajcie, dzisiaj dzień
9
grudnia. Ekipa gotowa, jest Święty Mikołaj, jest, co to jest?
Peppa.
Pepa!
Świnka Peppa i jest...
Samochodzik.
To jest chyba z Hot Wheelsa, co?
No, Hot Wheels.
Oczywiście Justyna musi coś jeść smacznego.
Czego?
No. I siadajcie, zaczynamy.
Tak jak w kinie.
Uwaga, uwaga. Gdzie się podział ten dom? Czy to jakieś czary? Mógł tak po prostu zniknąć? Coraz bardziej zirytowany Wiercipiętek patrzył to na kartkę z adresem trzymaną w ręku, to na dom handlowy wznoszący się przed nim. To miało być mieszkanie na pierwszym piętrze przy ulicy Trąbki 13. No i co? Zniecierpliwiony przestąpił z nogi na nogę. Zimny wiatr wciskał mu się pod kurteczkę. A może jest tu jakieś mieszkanie? Ech, przynajmniej sprawdzę. Pomyślał i wślizgnął się do środka. Było gwarno, zaaferowani ludzie, obładowani torbami i pakunkami. Biegali tam i z powrotem, nie patrząc pod nogi. Wiercipiętek odetchnął z ulgą. Nie musiał obawiać się, że zostanie zauważony. Bardziej groziło mu, że ktoś ogarnięty szaleństwem zakupów po prostu go zadepcze.
Mama. Myślę.
O tej porze roku większość ludzi zapadała już na przedświąteczną gorączkę. Choroba ta charakteryzowała się nagłą ślepotą na wszystko, co nie miało w nazwie słów promocja, prezenty i zakupy.
Nam, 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 nam. I coś trzeba. Lubić. Hej, trzeba jeść.
Podwyższonym ciśnieniem, ogólnym roztargnieniem i lekkimi drgawkami na dźwięk pierwszych taktów świątecznych hitów. Nic poważnego. Wszystkie te objawy przechodziły jak ręką odjąć w styczniu.
Nie chodzi. A.
Co dziwniejsze, epidemia tej choroby od kilku lat pojawiała się w skupiskach ludzi coraz wcześniej.
Tak.
Pierwsze przypadki ostatnimi czasy zdarzały się już po Wszystkich Świętych.
Tego. No.
Wiercipiętek przemykał chyłkiem pod ścianą. Szybko mijał kolejne wystawy wypełnione przedmiotami idealnymi na podarunki pod choinkę.
Oka, oka, oka. Siko, i dobrze.
Jego profesjonalne oko wychwytywało takie rzeczy, poza tym na każdej ekspozycji widniał wielki, przyciągający uwagę napis dla tych mniej domyślnych, na przykład uwaga, wielka świąteczna promocja.
Sirop! O nie!
Bądź piękna na Boże Narodzenie lub czy już zadbałeś o prezenty na święta? Kilka razy odskoczył w ostatniej chwili spod butów zabieganych zakupowiczów, aż wreszcie stanął w miejscu, gdzie według jego kartki z adresem powinno znajdować się mieszkanie i dziecko do przeszpiegowania.
A to o buzi. Ja,
Ech, przepraszam, sprawdzenie poziomu grzeczności.
Uwaga, uwaga, nasza Ninia tutaj gdzieś odeszła. Był to sklep z zabawkami. Poukładane w stosy lalki, misie i kucyki wpatrywały się w przechodniów szklanymi oczami. Sklep jest jak sklep, wyróżniający się spośród innych jedynie tym, że jako jedyny w całym centrum handlowym nie miał jeszcze ustawionej na wystawie choinki. Wiercipiętek próbował uchylić odrobinkę drzwi, by niepostrzeżenie wślizgnąć się do środka.
Tak, no, został.
Jednak nawet ten mały ruch uruchomił dzwonek, który głośnymi i dość fałszywymi dźwiękami cichej nocy zasygnalizował kolejne wejście klienta.
Nie.
Hej, hej, nie widzi pan, że już zamknięte?
No, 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 no.
Siwowłosa sprzedawczyni, próbując właśnie rozsupłać długi sznur światełek na choinkę, podniosła głowę. Elf usiłował skryć się za ogromnym pluszowym jednorożcem, ale kobieta była szybsza. Rzuciła na podłogę kłąb kabli z lampkami i zwinnie jak żbik skoczyła w kierunku wejścia. Wiercipiętek skulił się ze strachu i zamknął oczy.
Peppa.
Ja cię chyba znam, usłyszał nad sobą rozradowany głos.
Tak. Niebo.
Otworzył niepewnie jedno oko.
Up, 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 up.
Sprzedawczyni kucała przy nim, wpatrywała się w niego z ciekawością, przychylając głowę.
Dawaj, ty. I.
Tak? Zapytał niepewnie.
Up, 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 up.
Z jakiegoś filmu? Nie. Kobieta stanowczo pokręciła głową. Widziałam cię, jak byłam mała tego roku, gdy napisałam długą listę prezentów i wysłałam do świętego Mikołaja.
Nie boję się.
O, przypominam sobie, Wiercipiętek wyprostował się nagle.
Nie kochaj się.
To ty byłaś tym koszmarnym dzieckiem, które zastawiło na mnie pułapkę ze szklanką mleka i ciasteczkami?
Lepiej.
Dla dobrych elfów było napisane? Sprzedawczyni przytaknęła. Miała w sobie choć tyle przyzwoitości, by się zaczerwienić. A kiedy zacząłem jeść, ucieszony, że jakieś dziecko pomyślało też o nas, nie tylko o świętym Mikołaju, to spadła na mnie klatka, kontynuował oskarżenie Wiercipiętek. Złapałaś mnie i powiedziałaś, że zamierzasz wziąć za mnie okup. Puścisz mnie, jak pod choinką znajdziesz każdy prezent w podwójnej wersji. Jak ci było na imię?
Szybko, tylko.
Marysia? Monika?
Tutaj.
Sprzedawczyni spuściła głowę, nawet jej uszy były czerwone.
Tutaj.
Mariolka, oj, i tak mi uciekłeś. Zadmuchałeś w jakiś gwizdek i tyle cię widziałam, a na święta dostałam tylko skarpetki z reniferem.
O nie.
Ciesz się, że nie rózgem, prychnął Wiercipiętek, po czym dodał łagodnie, ale wyrosłaś, Mariolko.
Yes.
Zestarzałam się raczej, westchnęła sprzedawczyni, i nigdy więcej już cię nie widziałam.
Mama!
Myślałam, że to tylko sen. Myśl tak dalej, proszę. Pewnie zapomnę, prawda? O tym spotkaniu. Wyciągniesz jakieś światełko, zaświecisz mi w oczy i nic już nie będę pamiętała, tak?
Mamo!
Brawo!
A to jest moje ciało.
Bardzo prawdopodobne, powiedział powoli elf, notując jednocześnie w pamięci, że musi opowiedzieć o tym pomyśle świętemu Mikołajowi.
To ja.
Szkoda. Mariolka westchnęła i usiadła na podłodze obok elfa, wyciągając nogi i opierając się o ścianę. Powiem ci, że od pewnego czasu przestałam lubić święta. Dlaczego?
Yes.
Wiercipiętkowi aż zaparło dech z oburzenia. Nie lubisz świąt? To w ogóle możliwe?
Nie.
Sprzedawczyni wzruszyła ramionami. Nie czuję klimatu. Denerwuje mnie ta atmosfera. Wszędzie tylko te podekscytowane dzieciaki i ich rodzice, szukając z obłędem w oczach najlepszych prezentów. Nie rozumiem. Nie lubisz dzieci? To czemu pracujesz w sklepie z zabawkami? Wiercipiętek poczuł się lekko skołowany. Właściwie to lubię. Lubiłabym pewnie bardziej, gdybym miała swoje. Teraz już pewnie mogłabym pomagać w wychowaniu wnuków. Chciałam tego bardzo przez wiele lat, ale widzisz, to nie jest coś, co można poprosić w liście do świętego Mikołaja. Dziecko to nie prezent, stanowczo powiedział Wiercipiętek. No wiem, wiem, ale tak marzyłam, aby pokazać takiemu maluchowi prawdziwą świąteczną atmosferę. Ubierać z kimś choinkę, czekać na pierwszą gwiazdkę, odkrywać po raz kolejny dziecięcymi oczami magię świąt.
Mama, i czas, i czas, i czas, i czas, i czas.
No cóż, nie wyszło. Zafrasował się Wiercipiętek od siedzącej obok Marioli bił taki smutek, że wydawało mu się, że przez moment jakby wszystkie światełka w całym centrum handlowym straciły swój blask. A powiedz mi, czy ty lubisz czytać bajki? Zagadnął ostrożnie. Kobieta zamrugała z zaskoczeniem oczami. Bajki? Bardzo lubię. Mam nawet w domu mnóstwo książek dla dzieci.
A nie.
Wydawało mi się, że będą potrzebne, ale nie miałam komu ich czytać.
Nie.
A nie masz zamiaru za dużo krzyczeć na dzieci? Za jakieś drobiazgi w stylu porysowanej flamastrami ściany czy zbitego piłką okna?
Haku. No. Tutaj.
Po tym, co ja rozrabiałam jako dziecko?
Tam, inny.
Nie, nie sądzę, roześmiała się Mariola.
Chyba.
Miała bardzo ładny uśmiech, ciepły i dźwięczny jak dzwoneczki sani.
Na dół, na dół,
No to może miałbym pewien pomysł, zaczął powoli Wiercipiętek, wpatrując się w karteczkę.
Kuj.
Ale powiedz mi najpierw, czy to jest adres Trąbki 13?
Ida hakiem. Nie.
Bo chyba się zgubiłem. Nie, to jest Bombki 13. Chyba za bardzo wczułeś się w atmosferę świąt.
Nie. Nie.
Kobieta spojrzała na elfa z politowaniem.
Mogę się.
Może ta wasza gorączka jest zaraźliwa? Westchnął Wiercipiętek i odchrząknął.
Mama, szefo, tu dla mnie.
<clears throat> No nic, posłuchaj, w pewnym domu niedaleko stąd rodzice szukają niani dla małego chłopaka.
Podasz koło, jaką nie jest. Machów, hala.
Może byś się zgłosiła i powiedziała mu, że to ja cię przysłałem. Zniżył głos do szeptu.
Jakie moje?
Mariola słuchała uważnie.
Kadzią.
Oj, ciekawe, co będzie jutro. Czy jutro będzie Mariola? Czy jutro będzie znowu coś o wiosce Świętego Mikołaja?
Mama, cześć. Mama, cześć.
Co myślisz, Antoś?
Sami, sami.
Myślę, że o tej Mariorze, co?
Dobra, już a makuś.
A pamiętasz to o tym chłopczyku, który go wypatrzy i on marzył o... O kim on marzył? O babci takiej, żeby się nim opiekowała, żeby mogła mu czytać książeczki, pamiętasz?
Mhm.
Myślisz, że się uda dla Wiercipiętka? Żeby ta Mariola była tą babcią taką przyszywaną, taką, która by się nim opiekowała?
No. No.
No. Dobra, my jutro wracamy z kolejną czytanką. Wam życzymy pięknego dnia.
Chodź, ma jedziemy.
Jemy obiadek i uciekamy do zabawy, co?
Mhm.
Chociaż jeszcze nie, jeszcze musimy wykonać zadanie z naszego kalendarza adwentowego.
O, no.
Tak, Antosiu? No, to pa, pa!
To papa.
Justynka, pa!
Pa.